Proszę, pomóżcie mi. Nie chcę, żeby mi obcięli nóżkę. Proszę, pomóżcie mi ją uratować. Pomóżcie mi, żebym mogła biegać, skakać, bawić się i żebym nie musiała się męczyć zakładaniem buta i ortezy. Dziękuję.
Proszę, pomóżcie mojej siostrze i udostępnijcie ten filmik dalej. Dziękujemy.
Dziękujemy. Proszę, uratuj moją nóżkę. Dziękuję.
Witajcie, kochani. Marcelinka urodziła się z bardzo rzadką wadą prawej nóżki, hemimelią piszczelową. Jest już po trzech bardzo ciężkich operacjach. W tym roku kolejna operacja, wydłużanie nóżki. Niestety koszty są ogromne, a sama nie jestem w stanie uzbierać potrzebnych środków na leczenie mojego dziecka. Nie mogę pozwolić, żeby doszło do amputacji nóżki mojej córeczki. Dlatego z całego serca proszę Was o pomoc. Proszę o symboliczną wpłatę, o wpłatę symbolicznej cegiełki, o udostępnienie tego filmu. Za każde wsparcie z całego serca Wam bardzo wszystkim dziękuję.
Proszę, pomóżcie mi.